Masz jeszcze inny problem. Powiedziałam, że nie mogę znaleźć Emira. Dlatego jestem zła. Znam cię. Jest coś jeszcze. Mów. Wiesz, że inaczej to z siebie wyduszę. Nadal mnie szantażuje. Teraz chcę nie pięćdziesiąt, 50, lecz pięćset tysięcy. to co słyszałeś? Dynę Powiedziałem, dynę. żebyś mu zapłaciła, kiedy żądał pięćdziesiąt. Ale teraz? Właściwie nic się nie stało. Znajdziemy kogoś, kto nam pomoże. Masz tylu przyjaciół. Tulaj, nie wkurzaj mnie. Myślisz, że się boję tego szantażysty? Poświęciłam trzy lata, żeby zdobyć emira. Zrobiłam wszystko, by pracować w tej firmie, i uśmiech nie schodził mi z twarzy. Chodziłam za ciotką, która jest aniołem bez skrzydeł, i przytakiwałam jej, gdy wygadywała bzdury. Byłam urocza wobec tej wiedźmy oj. Zawsze wszystkim odpowiadałam w porządku. I ten rozpieszczony dzieciak. Znoszę tak wiele, że szantaż to dla mnie testka. Myślisz, że zaryzykuję stratę emira? Aż boję się, do czego mogę się posunąć. Rozumiesz? Już dobrze, uspokój się. Rozumiem cię. Usiądźmy. I zastanówmy się, co robić.